Jesteśmy w Gdańsku na WorldSkills Poland. Jest to największy konkurs umiejętności zawodowych dla młodych w Polsce. Jako firma Lixil marka GROHE jesteśmy tutaj już po raz drugi i reprezentujemy branżę sanitarną. Wspieramy szkoły, wspieramy nauczycieli, wspieramy uczniów w podnoszeniu umiejętności zawodowych, w podnoszeniu umiejętności w pracy oraz w budowaniu pasji. Skills are the future, czyli umiejętności są przyszłością.
SkillsPoland, druga edycja dla firmy GROHE, druga edycja dla wszystkich partnerów, którzy wspólnie tworzą konkurencję w ramach instalacji sanitarnych i grzewczych. Mamy trzy dni zawodów, mamy piętnastu zawodników, mamy trzy systemy instalacyjne, mamy instalacje podtynkowe, bardzo dużo produktów GROHE, bardzo dużo innych technologii i mamy fantastyczną młodzież, której się chce, która chce przez dziewiętnaście godzin pracować, konkurować.
W tym roku mamy dużo wyższy poziom, e, jeśli chodzi o zawody, ponieważ mamy więcej urządzeń. W tym roku zawody trwają trzy dni, e, w tamtym roku mieliśmy tylko dwa dni, w sumie dziewiętnaście godzin zmagań, co też stanowi duże wyzwanie pod względem wytrwałości.
Zadanie jest dosyć wymagające. W tym roku jest więcej skomplikowanych elementów. Z tego, co widziałem z ubiegłego roku, to myślę, że poziom jest wyższy.
First of all, of course, we want to support uh, to generate more skilled workers, yeah, also for the sanitary industry, for the, especially for the plumbing uh, profession. And we also want to make the, the plumbing profession as attractive as possible. Yeah? So this is the other, the other reason. And the third reason would be that we also want to make it attractive for female uh, students, yeah, not only for the male, because it's still very male uh, dominated. And we also want to make it attractive for the female uh, workers.
Powiem tak, jestem zmęczona, ale jednocześnie szczęśliwa. Myślałam, że będę bardziej się stresować, natomiast atmosfera jest naprawdę bardzo przyjazna.
Szczególnie zaskoczyło mnie poziom, jak dziewczyny sobie radzą. Naprawdę dorównywały chłopakom, a nawet ich przewyższały w wielu kwestiach.
W tamtym roku srebro, w tym roku brąz, może w następnym będzie złoto.
Nie wiedziałem, że będę na podium. Było to mega zaskoczenie dla mnie. Udało się zająć drugie miejsce, jestem bardzo szczęśliwy i mam nadzieję, że w przyszłym roku też tutaj będę.
Jestem usatysfakcjonowany z osiągniętego wyniku.
W końcu zostałem doceniony w tym, co robię.